To jest po prostu katastrofa. No, tej klasy zawodniczkę, nie wiem, czy Iga to widzi, czy Wim Fissette to widzi. Ta tenisowa jakość z tą pewnością siebie na pewno się bierze.
Iga Świątek, Jelena Ostapenko, skąd my to znamy? Polka znów nie dała rady silnej Łotyszce i przegrała w trzech setach i w ćwierćfinale turnieju w Stuttgarcie. Zakończyła na tym ćwierćfinale swój udział w turnieju. Michał Chojecki, witam Cię, Michał, serdecznie w tym naszym Supertenisie online znowu. I no niestety będziemy mieć smutne święta wielkanocne, bo bez Igi w dalszej fazie turnieju w Stuttgarcie.
Witam, dzień dobry. No niestety, szczerze powiem, że no liczyłem bardzo na to, że Iga w końcu na tej mączce się przełamie i no, trudno w zasadzie było lepszą okazję, żeby wreszcie tą koszmarną serię porażek z Ostapenko przerwać, no ale niestety, no to mówiłem w poprzednim programie, że kluczowy będzie pierwszy serwis, że kluczowy będzie procent pierwszego podania i skuteczność wygrywania w ogóle piłek przy serwisie, bo wiadomo, jak Ostapenko returnuje i niestety no ten serwis był bardzo słaby w pierwszym secie, wręcz fatalny, bo przecież długo procent trafianego pierwszego podania u Igi w tej pierwszej partii utrzymywał się gdzieś na poziomie jakichś tam 20-30%, no to jest po prostu katastrofa. No, tej klasy zawodniczkę, no po prostu coś jest niedobrego z tym serwisem i trzeba coś z tym zrobić. Ja nie wiem, czy Iga to widzi, czy Wim Fissette to widzi, no wiadomo, oni pewnie pracują nad tym serwisem na treningach, ale w meczach coraz częściej po prostu, kiedy ten serwis jest tak bardzo potrzebny, no to go nie ma, to po prostu Iga zupełnie nie może liczyć na atut w postaci dobrego pierwszego podania. Akurat, no tak jak mówiłem, w meczu z Ostapenko to był absolutnie kluczowy element i tak, no, pierwszy set zaczął się fatalnie, bo przecież Iga przegrywała już 0-4. W drugim już naprawdę wyglądało to dużo lepiej i wydawało się, że to momentum tak troszkę nawet się na stronę Igi przesuwa. Natomiast tak, no ja byłem przekonany, że właśnie kluczowy będzie początek trzeciego seta. I niestety Iga znów ten serwis no, znów po prostu przestał funkcjonować. Ostapenko to bezlitośnie wykorzystała. I niestety, no, też w kluczowych momentach, kiedy Iga miała szansę jeszcze w trzecim secie wrócić do tego meczu, odrobić stratę przełamania, były tam breakpoint, niestety popełniała wtedy błędy, brakowało trochę dokładności i mam wrażenie, że tak troszkę tu się odezwał ten taki kryzys pewności siebie, że w tych ważnych momentach, kiedy te piłki czasami, no Iga w formie i takiej z dużą wiarą siebie, z dużą pewnością siebie, to właśnie w takich momentach sobie świetnie radziła. To teraz właśnie czegoś zabrakło, jakiejś takiej większej odwagi, większej dokładności, więc większej jakiejś takiej pewności siebie. No smutny mecz, no smutny niestety.
Michał, to już szósta porażka Igi z Jeleną Ostapenko. Po stronie Igi, jeśli chodzi o zwycięstwa nad Łotyszką, okrągłe 0, ale ja cię zapytam, czy spośród tych wszystkich porażek ta może być najbardziej zaskakująca z prostego względu, o czym później żałowałeś, że nie zdążyłeś wspomnieć w poprzednim odcinku, obie panie się spotkały pierwszy raz na ziemi, czyli w tym tak zwanym Królestwie Igi, a mimo wszystko zwyciężyła wciąż Ostapenko. To wciąż Ostapenko była lepsza od Igi.
No tak, no wiadomo, Mączka jest królestwem Igi, no królowa Mączki nieprzypadkowo tak się o niej mówi, no ale też nie zapominajmy, że Ostapenko na Mączce też grać potrafi, jest to mistrzyni Roland Garros z 2017 roku.
Dokładnie.
Co prawda nie jest to jakaś tam wiodąca, ulubiona nawierzchnia Ostapenko, bo ona w zasadzie na każdej, przy jej stylu gry to w zasadzie na każdej nawierzchni, jeżeli jest w formie, to potrafi dobrze grać. Natomiast tak, no też nie zapominajmy o tym, że Iga zagrała dopiero drugi mecz na mączce w tym sezonie, w dodatku po takiej dłuższej przerwie. I to no nie można powiedzieć, żeby Iga na tej mączce już złapała taki rytm gry, taką właśnie luz w grze. To też było dzisiaj widać. Natomiast tak, no powiem tak, no oczywiście no, ciężko być zadowolony po tym meczu, natomiast to też były jakieś takie pozytywy, choćby w stosunku do tego ostatniego meczu w Katarze, gdzie Iga weszła na kort i tak jak mówiłem właśnie w poprzednim odcinku, już po kilku gemach no prawie że wywiesiła białą flagę, wtedy była taka zupełnie bezradna, stłamszona, sfrustrowana. Teraz no, o tyle był postęp, że Iga rzeczywiście naprawdę zachowała taki przez całe spotkanie spokój, nie było właśnie takiej autodestrukcyjnej nerwowości, nie było jakiejś takiej frustracji, było jakieś takie słuchanie rad trenera, jakieś próbowanie wdrażania tych podpowiedzi. No po prostu zabrakło trochę jakości, zabrakło przede wszystkim jakości na serwisie, ale też takiej jakości w tych kluczowych momentach. I powiem też tak, no, w Katarze Ostapenko była w takim gazie, że naprawdę Iga musiałaby zagrać no, mecz znakomity, żeby tam nawiązać walkę, a tutaj no, Penko zagrała dobry mecz, ale mam wrażenie, że naprawdę była tutaj do ogrania. To nie był jakiś taki poziom Penko zupełnie poza zasięgiem Igi. Po prostu zabrakło, tak jak mówię, tenisowej jakości. No ta forma u Igi, no nie ma się co oszukiwać. Cały czas widać, że ona jest taka no nie za wysoka. No, brakuje właśnie przede wszystkim takiego no, takiej zęba, jakiejś takiej większej pewności siebie którą też budują wyniki, a tych wyników ostatnio po prostu no nie ma. No Iga jest taka, to jednak ta wiara w siebie została mocno zachwiana i to też dzisiaj było widać.
No właśnie o tym jeszcze tak specjalnie jakoś dużo nie wspominaliśmy, nie wspominałeś ty, oczywiście odwołujesz się do tych typowo tenisowych argumentów, których Iga nie miała, które oczywiście w jakiś swój tajemny sposób, pewnie też dzięki użyciu dużej siły wykorzystywała te argumenty Jelena Ostapenko, jak też dużą rolę odgrywała właśnie głowa w tym spotkaniu, mając na uwadze, że Iga z tymi mentalnymi problemami może trochę się boryka w ostatnim czasie, no i też przede wszystkim mając na uwadze fakt tego 0-5 w bilansie bezpośrednich spotkań.
Ja myślę, że to na pewno miało duże znaczenie, no, choćby ten serwis, no to ja często podkreślam, że uważam, że serwis u Igi mocno jest związany z jej nastawieniem mentalnym, z pewnością siebie i ostatnio ta właśnie wiara w siebie została mocno zachwiana i być może ten serwis też rzeczywiście to, że on tak kiepsko wygląda, bierze się właśnie z tego, że Iga się po prostu znalazła w takim trudnym momencie, jeżeli chodzi właśnie o tą sferę mentalną i na pewno to, że ten bilans 0-5 z Ostapenko też na pewno tutaj nie ułatwiał sprawy, no bo Iga na pewno, no, trzeba przyznać, że ona walczyła, że to nie było to tak, jak właśnie mówiłem, nie było to takie wywieszenie białej flagi, jakieś takie pogodzenie się z rolą ofiary. Tutaj była walka, po prostu zabrakło bardziej tej jakości, no ale wiadomo, to jest wszystko jedno z drugim powiązane. Ta tenisowa jakość z tą pewnością siebie na pewno się bierze, no, a co buduje pewność siebie, no właśnie tak jak mówię, no wyniki, których ostatnio brakuje. No Iga potrzebuje jakiegoś takiego po prostu przełomowego występu, który by ją w pewnym momencie jakoś tak, no jakoś tak właśnie no dodał jej tej wiary siebie, żeby ją tak odblokował. No.
Teraz przed Igą zapewne turniej w Madrycie, turniej, który Iga,
Tak, no teraz właśnie nie ma czasu na rozpamiętywanie tego niepowodzenia na teraz święta. Nie wiem, jak Iga będzie świętować.
ale przypomnijmy ten turniej zeszłoroczny, czyli kapitalny finał z Aryną Sabalenką wygrany w Madrycie.
Tak? No tak, no teraz,
Może trzeba go odwinąć gdzieś, przypomnieć sobie ten występ.
no dobrze było właśnie może, żeby Iga zobaczyła jakiś taki jeden, obejrzała tak na spokojnie jeden ze swoich jakichś takich spektakularnych sukcesów, po to, żeby tak zobaczyła też, no po pierwsze dostrzegła różnicę między tym, jak było, a jak teraz jest, bo naprawdę to rzeczywiście no jest wyraźna różnica. Czasami sobie właśnie oglądam te takie świetne mecze Igi i to jest taka no zupełnie inna Iga, no ale to właśnie to się bierze też z tego, ile ona, o czym też często mówiłem, przeżyła w ostatnich miesiącach. To wszystko też zostawiło na pewno ślad na jej psychice. No ale no tak jak mówisz, no teraz od razu jest turniej w Madrycie, 1000 punktów do obrony, czasu bardzo mało, bo turniej rusza już we wtorek, w niedzielę, już wielką tą świąteczną niedzielę, za 18 godzinie, jeżeli dobrze pamiętam, że będzie losowanie drabinki. Iga oczywiście tam zacznie rywalizację od drugiej rundy, więc prawdopodobnie zacznie jakoś tak pod koniec tygodnia, podejrzewam, że jakoś tak koło czwartku dopiero pierwszy mecz chyba rozegra, jeżeli dobrze kojarzę. No i bardzo ważny turniej przed Igą w warunkach, które no, rok temu jakby ona ten turniej odczarowała, tą słynną La Caja Magica, czyli magiczne pudełko. Po raz pierwszy wygrała w Madrycie właśnie po tym spektakularnym finale, w którym obroniła chyba 3 piłki meczowe i pokonała Arynę Sabalenkę. To był kapitalny mecz, no chyba najlepszy mecz w ogóle w kobiecym tenisie w roku, a przynajmniej tak ja uważam. No i oby wreszcie właśnie ten Madryt był tym przełomem, chociaż na pewno no nie będzie łatwo. No, trzeba wierzyć w Igę, trzeba jej kibicować, wspierać, ale no, to naprawdę jest bardzo trudny moment w karierze. No niby jest ta mączka, czyli to takie dobre warunki, żeby wreszcie dobrze się poczuć i przełamać, no ale też no, ta presja też będzie większa. No, to dużo punktów do obrony, bo teraz przecież 1000 punktów w Madrycie, 1000 punktów w Rzymie, a potem 2000 w Paryżu i to na pewno też może mieć wpływ ogólnie na takie nastawienie i taką, no nie wiem, czy jakąś taką większą nerwowość, ale na pewno to jest taki no, trudny, trudny moment przed Igą.
No to będą pasjonujące tygodnie. Madryt, Rzym, a później Roland Garros. Będziemy się temu przyglądać. Nasze opowiadanie o występach Igi w Stuttgarcie się niestety kończy. No i też dobiega końca ten odcinek online Super Tenisa. Michał, bardzo Ci dziękuję. Mimo tych jednak przykrych chwil związanych z rywalizacją Igi z Jeleną Ostapenką, Tobie też życzę wszystkiego dobrego na święta i wróćmy wszyscy silniejsi.
No, dzięki bardzo. Ja również życzę wszystkim wesołych świąt mimo wszystko. No, trzymajmy kciuki za Igę, ale też no, nie dajmy się zwariować. To jest tylko sport. No. Pamiętajmy o tym.